Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj drugie zadanie z matury podstawowej. Arkusz Matematyka dwa tysiące dwadzieścia cztery, ósmy maj, ze strony arkusze kropka p l. I zaczynamy w takim razie zadanie drugie. Zadanie drugie dość krótkie. Dokończ zdanie. Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Liczba jedna szesnasta do potęgi ósmej razy osiem do potęgi szesnastej jest równa dwa do potęgi dwudziestej czwartej, dwa do potęgi szesnastej, dwa do potęgi dwunastej lub dwa do potęgi ósmej. Od razu pierwszą rzeczą, którą możemy zauważyć, jest to, że będziemy mieć tutaj do czynienia z jakąś formą dwójki w rozwiązaniu, ponieważ każda odpowiedź A, B, C, D zawiera jakąś potęgę dwójki. Jest to dla nas wskazówka w tego typu zadaniach, która powinna nas nakierować na szukanie jakiejś wielokrotności dwójki. Więc na pewno zaczniemy sobie od tego, że jedną szesnastą rozbijemy sobie na dwójki. Jedna szesnasta na dwójki to jeżeli ktoś nie pamięta, jaka to jest potęga dwójki, to na spokojnie możemy po kolei podzielić tą szesnastkę przez dwa. To znaczy szesnaście to jest dwa razy osiem, dalej osiem to jest dwa razy cztery, prawda? Więc mamy dwa razy cztery i jeszcze tą czwórkę rozbijamy na dwie dwójki, dostajemy dwa razy dwa razy dwa razy dwa, czyli łącznie raz, dwa, trzy, cztery dwójki daje nam to sumarycznie jeden przez dwa do czwartej. Ok. Tak samo robimy z ósemką. Ósemkę już rozbijaliśmy w tym miejscu, natomiast możemy zrobić to jeszcze raz. To jest dwa razy cztery, no i to jest dwa razy dwa razy dwa, bo czwórkę rozbijamy na dwie dwójki, tak jak w tym przypadku, czyli zostaje dwa do potęgi trzeciej. Ok. Co dalej? Dalej polecam często otwierać na maturze kartę wzorów. Skoro macie możliwość korzystania z niej, to jeżeli nie wiecie jakieś, jak, jakieś zadanie rozwiązać, to najprawdopodobniej ta odpowiedź będzie skrywać się właśnie w tej karcie wzorów. I zobaczmy, że w spisie treści mamy podane potęgi i pierwiastki. Przejdźmy tu. I zobaczmy, czy coś nam tutaj się przyda.
To, co przyda nam się z działu potęgi i pierwiastki, nie jest on bardzo długi, więc znalezienie czegoś przydatnego nie powinno być problematyczne, znajduje się w tym miejscu. Te wzory są bardzo pomocne w tego typu zadaniach. Praktycznie zawsze tego typu zadania będą opierały się o właśnie te wzory. Będziecie mieli zadania typu oblicz potęgę, ile to jest równe i tak dalej, i tak dalej. To na sto procent w tych wzorach znajdziecie swoje rozwiązanie na maturze podstawowej. W naszym przypadku przyda się jeszcze ta zależność. Dlaczego? Bo mamy do czynienia z jakimś ułamkiem z jedynką. A więc ja tutaj już sobie przekleiłem oba. Damy je trochę wyżej. Na początku przepiszemy sobie tutaj tą liczbę. Czyli to jest jedna szesnasta do potęgi ósmej razy osiem do potęgi szesnastej. I to jest równe. Ta jedna szesnasta zamieniliśmy to już na jeden przez dwa do potęgi czwartej. W tym, tym miejscu. Prawda? Następnie ósemkę zamieniliśmy jako dwa do potęgi trzeciej. I pamiętajmy o nawiasie, ponieważ to jest najpierw tą potęgę musimy tutaj przemnożyć tak, żeby wyszła nam ósemka, a dopiero później podnosimy do potęgi szesnastej. To nie jest trójka do potęgi szesnastej, to nie jest trzy razy szesnaście, to też nie jest trzysta szesnaście, to jest osiem, czyli najpierw to, a potem to. Więc dostawmy tutaj nawias. Dobrze. No i oczywiście tutaj nie zapomnijmy o tym, żeby nie zjeść tej ósemki, która jest w tym miejscu. Dobra, a zatem korzystamy z zależności, która zawarta jest w tym miejscu i widzimy, że jest to ta jedna szesnasta, a właściwie jeden przez dwa do potęgi czwartej, czyli będzie to dwa do potęgi minus czwartej. Jak to sobie zapamiętać? Najprościej zapamiętajcie sobie to w taki sposób, że ten minus działa tak, że można go przesunąć. Wyobraźmy sobie, że przesuwamy go tutaj nad tą dwójkę i kiedy przesuwamy go nad tą dwójkę, to tutaj jest ten ułamek, nie?
I wtedy, kiedy go przesunęliśmy, to on znika. Natomiast możemy wykonać odwrotną operację i tego minusa z powrotem, tę kreskę ułamkową wyrzucić. Wtedy znika nam jedynka, znika nam kreska ułamkowa, która przechodzi przed tą czwórkę. Więc to jest taki sposób na zapamiętanie, jak działają ujemne potęgi. Tak działają ujemne potęgi, że zamienia nam to na po prostu ułamek. Ułamek z jedynką w liczniku. A więc lecimy dalej. Czyli ta wartość jest do potęgi ósmej i to razy dwa do trzeciej do szesnastej, czyli dwa do trzeciej do potęgi szesnastej. I co dalej? Dalej mamy do czynienia z takim oto wzorem, który będzie nam w tej sytuacji przydatny. W tym wzorze mamy powiedziane, że jeśli jest jakaś liczba podniesiona do potęgi i to wszystko podniesione jest do innej potęgi, to można to z-, równoznacznie zapisać jako iloczyn tych dwóch potęg. Oznacza to, że dwa do potęgi minus czwartej do potęgi ósmej poza nawiasem to jest równe dwa minus cztery razy osiem. I to wszystko razy dwa, tak samo trzy razy szesnaście. I jest to równe dwa do potęgi minus trzydziestej drugiej razy dwa do potęgi czterdziestej ósmej. Co dalej? Dalej korzystamy z tej zależności, to znaczy mnożenie potęg, w których ta podstawa to a jest takie samo, czyli u nas jest to ta dwójka, czyli to duże jest takie samo. Jeśli to duże jest takie samo, to wtedy po prostu dodajemy do siebie te potęgi, tak? Jeśli to duże jest takie samo, to to małe wtedy do siebie dodajemy. A zatem będzie to dwa minus trzydzieści dwa plus czterdzieści osiem, czyli będzie ostatecznie dwa do potęgi szesnastej.